Cześć, witam na moim kanale. W tym filmie będę mówić o sonicznej szczoteczce do zębów Philips Sonicare. Wcześniej używałam szczoteczek elektrycznych różnych marek, i tych tańszych, i tych droższych. Miałam też do czynienia z tanią szczoteczką soniczną na baterię z Biedronki. Tę natomiast szczoteczkę używam od mniej więcej czterech miesięcy. Jeżeli jesteście ciekawi, jak się u mnie sprawdza, co myślę o tym urządzeniu, to zapraszam do obejrzenia tego filmu. Bezpośrednim poprzednikiem tej właśnie szczoteczki w mojej łazience była szczoteczka elektryczna marki Nevadent, zakupiona w Lidlu i ponieważ zaniemogłam, byłam zmuszona do kupienia kolejnej. To, co stało się ze szczoteczką z Lidla, możecie zobaczyć, możecie o tym posłuchać w filmie z recenzją właśnie tej szczoteczki. Odnośnik będzie w karcie u góry, a także w opisie pod filmem. Zapraszam serdecznie, jeżeli Was to interesuje. I o szczoteczce sonicznej Philipsa myślałam już od pewnego czasu, ale rzeczywiście nie planowałam tak rychłego jej zakupu. Myślałam, że być może jeszcze rok czy dwa poczekam i poużywam szczoteczki z Lidla, ale ponieważ byłam zmuszona do kupienia kolejnej, to skusiłam się i kupiłam to urządzenie, które teraz tutaj widzicie. Myślę, że taką recenzję warto by zacząć od stwierdzenia, czym właściwie różni się szczoteczka soniczna od szczoteczki elektrycznej i różnica tkwi tak naprawdę w główce. Główka szczoteczki sonicznej wygląda, jest zbudowana tak jak tradycyjna główka szczoteczki manualnej, natomiast główka szczoteczek elektronicznych czy też elektrycznych jest po prostu okrągła. I podczas gdy główka szczoteczek elektronicznych jest obrotowa, kręci się po prostu w kółko, to główka szczoteczki sonicznej jest wprawiona w wibrację i po prostu wibruje. Jest wprawiona w drgania.
Na tym polega główna różnica. Jeżeli chodzi o to, która szczoteczka lepiej czyści zęby, to tutaj nawet stomatolodzy nie mają jednolitego zdania. Ja również nie będę się na ten temat wypowiadać, ponieważ stomatologiem nie jestem, ani em, żadnym inżynierem zajmującym się budową szczoteczek do zębów i ich skutecznością. Uważam, że każda szczoteczka elektryczna, czy jest to szczoteczka soniczna, czy szczoteczka tradycyjna, będzie po prostu wpływać na szybkość czyszczenia zębów. Dzięki takim urządzeniom, dzięki takim gadżetom możemy te zęby po prostu skuteczniej umyć szybciej. Wracając jednak do tego konkretnego urządzenia, które trzymamy, które trzymam teraz w ręku. Po pierwsze, szczoteczki Philipsa są bardzo dobrze wykonane jakościowo. Tutaj jakość aż czuć w dłoni, czuć, że to jest dobrej jakości plastik, dobrej jakości materiały. Ta biała część jest, jest plastikowa, ta część różowa na froncie również jest plastikowa, ale jest to pokryte bezbarwnym plastikiem, kolor mamy pod spodem. Natomiast ta część różowa na rękojeści jest pokryta silikonem i bardzo dobrze amortyzuje przed ewentualnym wyślizgnięciem się tej szczoteczki z ręki. Szczoteczki soniczne Philipsa są dosyć wysokie. To, jaka jest proporcja, jak wychodzą, jak wypadają one na tle innych szczoteczek elektrycznych, możecie zobaczyć w filmie właśnie z recenzją szczoteczki marki Nevadent, bo tam takie porównanie nagrałam, więc jeżeli Was to interesuje, to ponownie odsyłam do tamtego filmu. Dowiecie się z tamtego filmu i powtórzę to teraz, że uważam, iż szczoteczka Philips Sonicare ma bardzo dobrą ergonomię. Moim zdaniem jest najwygodniejsza, najbardziej komfortowa, jeżeli chodzi o ułożenie w dłoni, o trzymanie, o jej e, używanie spośród wszystkich szczoteczek, z jakimi miałam do czynienia. I moim zdaniem jest to właśnie dzięki jej długości. Jeżeli chodzi o komfort użytkowania w jamie ustnej, to tutaj w pierwszym jej użyciu nie było najlepiej. Muszę przyznać, że kiedy jej pierwszy raz użyłam, to czułam dość spory dyskomfort, a to z uwagi na to, że czułam łaskotanie w dziąsła i nie było to zbyt miłe, było to dość dziwne uczucie. Dopiero po kilku, um, kilku używaniach, po kilku zastosowaniach tej szczoteczki przyzwyczaiłam się do tego uczucia i na pewno też wyrobiłam sobie technikę, jak poprawnie tej szczoteczki używać. Teraz już absolutnie takiego nieprzyjemnego uczucia nie mam, wręcz przeciwnie, używa mi się jej teraz bardzo dobrze, ale myślę, że warto o tym wspomnieć, warto pamiętać o tym, że przy pierwszym użyciu to uczucie może nie być najprzyjemniejsze. Jak widzicie, szczoteczka, którą ja mam, jest różowa i to mi się nie do końca podoba, nie podoba mi się odcień tego różu, jest to trochę świński róż, ale ta akurat wersja była w promocji w czasie, kiedy ja ją kupowałam, a kupowałam ją bezpośrednio ze sklepu Philipsa. W danym czasie była to po prostu najlepsza oferta. Jeżeli chodzi o to, co dostałam w składzie, co dostałam w zestawie tej szczoteczki, no to mamy ładowarkę. Ta ładowarka jest taka sama dla wszystkich szczoteczek Philipsa, do wszystkich urządzeń Sonicare Philipsa, czyli także do irygatorów. Jeżeli więc posiadacie i szczoteczkę, i irygator, tak jak ja, to możecie używać jednej, tej samej ładowarki i to moim zdaniem jest fajne rozwiązanie, bo dzięki temu na blacie czy gdziekolwiek taką ładowarkę trzymacie, możecie mieć tylko jedną, nie zagraca Wam to po prostu przestrzeni. I do tej ładowarki ja dostałam taką nakładkę, z której ja osobiście nie korzystam, ale fajnie prawdopodobnie dla osób, które korzystają z jednej szczoteczki w parze i mają wymienne końcówki, wymieniają się po prostu końcówkami, to mogą sobie ustawiać te końcówki na tej właśnie nakładce. Mogą sobie ustawiać, ale moim zdaniem jest to mało praktyczne, ponieważ spójrzcie, jak te końcówki są niestabilne. Moim zdaniem bardzo łatwo byłoby to przewrócić, strącić. Nie jest to do końca moim zdaniem praktyczne rozwiązanie. Moim zdaniem te końcówki tutaj powinny po prostu stać stabilnie. Tę część naturalnie można zdjąć i po prostu ją gdzieś schować albo w ogóle wyrzucić, nie trzeba jej używać. Ja ją mam schowaną po prostu w pudełku i kompletnie z niej nie korzystam, ponieważ jestem wyłącznym użytkownikiem tej konkretnej szczoteczki, więc jest mi to po prostu zbędne. W zestawie startowym dostałam dwie końcówki, ale są to dwie różne końcówki. Jedna jest taka najbardziej podstawowa, najbardziej zwyczajna, druga natomiast ma mieć funkcję sprzyjania wybielaniu zębów. I łączy się to z funkcjami, jaką ta, ten konkretny model szczoteczki, który ja mam, posiada, ponieważ możemy używać jej funkcji po prostu zwykłego mycia albo funkcji mycia i wybielania. Ja najczęściej korzystam z, właśnie z tej opcji mycia i wybielania, aczkolwiek ja tak nie do końca wierzę, że to rzeczywiście wpłynie na wybielenie moich zębów. Niemniej jednak różni się to sposobem wibrowania i ten właśnie sposób, ta, ta druga opcja z wybielaniem bardziej mi odpowiada.
Coś, co jeszcze zaobserwowałam w kontekście różnic pomiędzy szczoteczkami elektronicznymi, których używałam, czy też szczoteczkami elektrycznymi, a tą szczoteczką soniczną, jest ta przerwa, którą tutaj widzicie pomiędzy rękojeścią a pomiędzy główką. Bez względu na to, której końcówki używam, ta przerwa zawsze jest. Nie można tego docisnąć do samego końca tak, aby tej przerwy nie było. I myślę, że wynika to z faktu, iż sama ta końcówka cała jest wprawiona w drgania. I tutaj mamy zachowaną po prostu przerwę. Nie znaczy to jednak, że nie odczuwamy na rękojeści drgań. Te drgania są mimo wszystko odczuwalne. Myślę jednak, że ta przerwa ma wpłynąć na to, aby te, te, te drgania na rękojeści były odczuwalne mniej i aby komfort pracy, komfort korzystania z tej szczoteczki był większy. Na końcówki dostajemy takie zabezpieczenie i to dla mnie jest rewelacyjne, ponieważ ja osobiście mam fobię, jeżeli o to chodzi, i nie jestem w stanie włożyć szczoteczki tak o, bez żadnego zabezpieczenia do torby czy też do kosmetyczki. Mam później problem psychiczny z korzystaniem z takiej szczoteczki. To jest oczywiście tylko i wyłącznie moje, moja osobista sprawa i moje zdanie, ale tak czy inaczej myślę, że te końcówki są przydatne i pewnie jest na świecie więcej osób, które z tych końcówek chętnie będzie korzystać. Jeśli chodzi o czas działania baterii, to jest bardzo dobrze. Odkładam tę szczoteczkę do ładowania raz na kilka tygodni i nie pamiętam, aby robić to regularnie. Szczoteczka sama mi o tym przypomina. To, że robię to tak rzadko, ma u mnie dosyć duże znaczenie, ponieważ w mojej łazience zorganizowałam to tak, że wszystkie ładowarki od urządzeń elektronicznych są zlokalizowane w jednej szafce, tak abym mogła mieć to wszystko zamknięte i nie musiała patrzeć na te wszystkie kable, których w dzisiejszych czasach jest dosyć sporo w łazience. Ale szafka ta niestety nie jest zlokalizowana zaraz obok mojej umywalki, więc takie codzienne odkładanie szczoteczki do ładowania było uciążliwe, a tak niestety musiałam robić z moją wcześniejszą szczoteczką. Teraz natomiast robię to raz na kilka tygodni i jestem po prostu bardzo zadowolona z tego, jak długo ta bateria działa. Na pewno też, jeżeli ktoś chciałby zabierać tę szczoteczkę w podróż, to z samą baterią, z jej działaniem nie będzie miał najmniejszych problemów, nawet wyjeżdżając na dwa, trzy lub więcej tygodni. Ja wprawdzie nie używam tej szczoteczki w podróży, ale jestem przekonana, że w takim wypadku bylibyście zadowoleni. I ostatnia zaleta to mniejsze zużycie pasty do zębów. I wiem, że dla niektórych jest to być może drobiazg, ale Być może dla innych osób będzie to w dłuższej perspektywie jakaś znacząca cecha. I rzeczywiście pasty zużywamy mniej, dzięki temu właśnie, że szczoteczka jest wprawiona w drgania, które powodują, że z pasty powstaje więcej piany, co skutkuje tym, że tej pasty ostatecznie potrzebujemy mniej. I nie tylko potrzebujemy, ale wręcz przy tej szczoteczce nie jest przyjemnie korzystać, czy też używać, nakładać zbyt dużo pasty. Daje to niezbyt przyjemne uczucie w jamie ustnej, dlatego też ja z czasem nauczyłam się po prostu używać odpowiedniej ilości pasty, ponieważ tej pasty zużywamy mniej nie tylko w stosunku do tradycyjnych szczoteczek manualnych, ale też do szczoteczki elektrycznej. I ja, ponieważ wcześniej używałam szczoteczki elektrycznej, nałożyłam automatycznie taką samą ilość pasty, jaką nałożyłabym wcześniej. Nałożyłam ją na końcówkę szczoteczki sonicznej i było to po prostu za dużo. Teraz z czasem po prostu nauczyłam się nakładać odpowiednią ilość pasty. I generalnie możecie się domyślić z całego tego filmu, że jestem zadowolona z tej szczoteczki. Mam tylko nadzieję, że posłuży mi dłużej. Na pewno mam nadzieję, że posłuży dłużej niż ta szczoteczka z Lidla. Przede wszystkim dlatego, że umówmy się, szczoteczki Philipsa nie należą do tych najtańszych, wręcz przeciwnie. Mogę jednak jej Wam polecić. No i to tyle. Mam nadzieję, że film był dla Was przydatny. Dajcie znać w komentarzach, jeżeli macie jakieś uwagi, jeżeli chodzi o te szczoteczki, albo jeżeli chodzi o realizowane przeze mnie materiały. Subskrybujcie kanał, jeżeli recenzje w moim wykonaniu Was interesują. Dzięki za oglądanie i mam nadzieję do zobaczenia. Sonicznej szczoteczki do zębów. Szczoniczne. <laughs> Sonicznej szczoteczki do zębów. Dobrą ergonomię, ergonomię. <laughs> Sonicznej, sonicznej szczoteczki do zębów Philips Sonicare. Szczo... So... Sonicznej szczoteczki do zębów.